Siemanko, siemanko, Michał z tej strony, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać platformę Raydium. Raydium to jest D E X, który jest zbudowany na ekosystemie Solany. Zanim zaczniemy, poprosimy intro. Raydium jest to zdecentralizowana giełda na Solanie i od ostatniego naszego wideo zmieniło się tutaj kilka rzeczy, a poza tym jest tu kilka newsów, o których chciałbym Was poinformować. Więc jeśli chodzi o deksy, czyli zdecentralizowane giełdy, mamy tutaj tak zwane swapy, czyli możemy sobie swapować jedne coiny na drugie. Chyba mam ogólnie coś tam do sprzedania, ale to Wam pokażę za chwilę. Mamy również trading i tutaj możemy wystawiać limit ordery, czyli możemy wpisać cenę, po której chcemy kupić lub sprzedać dany coin i jeśli cena dojdzie do tego miejsca, to zostanie wykonana konkretna akcja, którą sobie tutaj zaplanowaliśmy. Na co warto zwrócić uwagę, to tutaj jest ta rubryka. Więc jeśli będziemy kupywać lub sprzedawać, trzeba zwykle kliknąć settle, to znaczy zatwierdzić lub rozstrzygnąć tą transakcję. Jeśli chcecie zobaczyć to w praktyce, to sprawdźcie moje poprzednie wideo o właśnie platformie Raydium. Mamy również te swapy i mamy liquidity, czyli jak na każdym deksie możemy dodawać płynność do różnych par. I oczywiście są tutaj coiny z ekosystemu Solany, ale są również coiny tak zwane zrapowane, czyli jest tutaj Link, jest Sushi, widziałem gdzieś tu Ethereum, Tomo, U S D T, Wrapped U S D C, U S D T, Y F I i tak dalej. Wiadomo, żeby dawać płynność, należy dodać te tokeny w równej ilości, czyli fifty fifty, więc jak na przykład dajemy sto dolarów w Raydium, to musimy dać sto dolarów w U S D C. I tutaj mamy pulę płynności, gdzie możemy właśnie podejrzeć, jakie mniej więcej fee możemy tutaj sobie zarobić, dodawając tą płynność. Mamy również coś nowego, co jest nazwane Permissionless Pools. I tutaj są takie mniej spotykane pary, to znaczy tokeny, które od razu się pojawiły w tym ekosystemie, od razu jeśli je mamy, możemy dodać do nich płynność i tutaj nagrody są lekko, lekko wyższe. I oczywiście jeśli dodajemy płynność, to w zamian dostajemy te tokeny L P. Tokeny L P możemy później wrzucić na farmę. I tutaj są farmy od Raydium do pary do Raydium.
które mają no dość ciekawe nawet A P R. I tutaj są tak zwane legacy farmy jeszcze. Poza tymi dwoma opcjami mamy jeszcze opcję Fusion, która ogólnie też jest farming, tylko tutaj mamy już inne pary. Na tych farmach tutaj są raczej wszystkie pary są do Raydium, a na Fusion są różne pary. Tak jak widać, ja mam tutaj tego stepa U S D C, jednak step został tak zglebowany, że póki co to nie dotykam tej, e, płynności, niech ona sobie tu kopie i ja co jakiś czas sobie wymieniam po prostu te stepy na tokeny Raydium. Nie wymieniam ich wszystkich, mam nadzieję, że ten step prędzej czy później się podniesie i, i przynajmniej wyjdę na nim na zero, bo w tym momencie no to nie był zbyt dobry deal. Ale jak ja wchodziłem na tą farmę, to tutaj było ponad tysiąc procent, więc połasiłem się po prostu na wysokie A P I i no nie skończyło się to zbyt dobrze. Mamy również staking, staking tokena Raydium, który daje nam trzydzieści jeden procent A P R i ten staking jest nam potrzebny, żeby się zakwalifikować do akceleratora. Rejto,
Accelerator.
Generalnie to jest tak zwane I D O, czyli tutaj są wypuszczane nowe tokeny. Żeby się zakwalifikować na przedsprzedaż tych tokenów, należy właśnie stakeować tokeny Raydium. I tak jak Wam pokazywałem we wcześniejszym wideo, tutaj było tylko dwadzieścia tokenów, później już podnieśli do pięćdziesięciu, jest nawet opcja na pięćset. W tych ostatnich I D O była ogólnie loteria. Loteria wygląda tak, że trzeba zdeponować swoje U S D C na blockchainie Solany, więc kupujemy Solanę, przelewamy ją tutaj, albo na przykład możemy wysłać również z giełdy F T X albo Ascendex. Po blockchainie właśnie Solany możemy je wysłać na Sollet. Sollet to jest wallet Solany, albo kupujemy Solanę i po prostu wymieniamy na U S D C. I wtedy deponujemy te środki w tej loterii i na następny dzień będziemy wiedzieć, czy możemy zakupić jakieś świeże tokeny, czy nie. I to jest właśnie świeży projekt, który będzie startował na Raydium. Nazywa się on Only One. Podlinkuję go Wam w opisie, żebyście mogli sobie sprawdzić, co to jest. To jest platforma social media oparta o N F T. I ten token będzie miał ticker like. Także bardzo fajny, myślę, że trafiony pomysł, jeśli chodzi o ticker przynajmniej. A jak sama platforma się rozwinie, to zobaczymy. Widzę, że moje kaczuchy również są partnerem.
Ciekawe. Będzie tutaj oczywiście można wytwarzać swoje własne N F T. Będzie można nimi handlować, bo będzie wgrany marketplace, jak i również będzie można zarabiać na tej platformie. Dzięki właśnie stakeowaniu tego tokenu Like. Do tego kreatorzy będą mogli postować w formie N F T i później jeszcze farmić dzięki właśnie tym tokenom i będą je mogli również sprzedawać. Także jest to coś, czego jeszcze nie widziałem na rynku. Myślę, że warto się zainteresować tym tematem. Tak wygląda tokenomia Like. Cena jest na ten moment oczywiście bardzo niska, jeden milion kapitalizacji, pięćset milionów coinów. I tutaj mamy diagram, jak zostaną rozdysponowane te coiny. Generalnie community dostaje tylko trzydzieści pięć procent, więc jest to mała liczba, a w przedsprzedaży będzie w sumie około dziesięć procent dostępnych, czyli jeszcze mniej. Tutaj mamy roadmap, więc jesteśmy w tym momencie tutaj. I D O Marketplace. W ostatnim kwartale tego roku mają odpalić aplikację, zostanie włączona loteria, zostaną dodane nowe funkcje i public launch. W pierwszym kwartale odpalą aplikację mobilną, zostanie dodane wsparcie dla stablecoinów, to jest ciekawe. No i oczywiście governance, czyli voting i governance features. Według mnie jest to dość ciekawy projekt, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Aczkolwiek już są platformy social media zbudowane na blockchainie, ale nie powiązane z N F T. Żeby było jasne, to oczywiście nie jest porada inwestycyjna. Ja nie będę jakoś tych tokenów skupował, ale chciałbym sprawdzić, czy się dostanę na tą przedsprzedaż dzięki właśnie stakeowaniu mojego Raydium na tej platformie. Ja nie stake'uję tutaj jakoś dużo, bo mam tylko pięćdziesiąt pięć tokenów, jednak będę próbował się tam dostać. Aha, zróbmy sobie tego swapa. Przeswapujemy sobie połowę moich tokenów STEP na tokeny Raydium. Dostaniemy w tym momencie prawie dwanaście tokenów R A I. Tutaj mamy dość wysoki price impact, to znaczy, że ten pool jest dość mały i możemy podbić cenę wykonując tą transakcję, jednak slippage jest tylko jeden procent, także ja to robię tak czy siak. Zatwierdzamy naszą transakcję. No i już mamy trochę Raydium, teraz to Raydium jeszcze możemy sobie wrzucić tutaj na staking. Stake R A I, bierzemy maksimum, confirm, zatwierdzamy tą transakcję. No i mamy sześćdziesiąt siedem Raydium w tym momencie. Dobra, dzięki wielkie, to by było tyle na dzisiaj. Zostaw łapkę w górę, jakiś komentarz dla zasięgów, zostaw suba, jeśli nie subskrybujesz, bo połowa z Was nie subskrybuje tego kanału. Co jest grane? Dzięki, pozdrówki.
Money makes money, money makes money, money.
Makes money, money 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 makes money.